One zbóż nie jedzą, ale trawę tak, bo one potrzebują ten sok i włókna z trawy, żeby sobie przeczyścić przewód pokarmowy.
Tak, tak.
Natomiast w soku z trawy mają mikroelementy i witaminy.
No, popłynęliśmy teraz.
Kot z radością gryzie trawę, pies też wybiera odpowiednie gatunki. To widzimy.
Same se znajdą zioła.
Natomiast moim zdaniem kot i pies, które się nie uziemiają, no to mają bardzo smutne życie.
Mhm.
No oczywiście to jest tylko moje zdanie.
I teraz chcemy ludzi przekonać, że też się trzeba uziemiać.
Tak, tak. Uziemiajcie się, kochani, bo, bo to jest życie. Uziemianie to życie.
A liczy się na plaży.
Och, na plaży to i w wodzie to liczy się potrójnie.
<laughs> Aha.
Potrójnie, a na śniegu poczwórnie.
Aha. To już można dzisiaj.
Tak, tak. Także no ja biegam codziennie i czasami po prostu w krótkim rękawku nawet, bo już jestem tak przyzwyczajona.
No.
Cieniutkie spodnie, takie szarawary, takie naprawdę cieniusieńkie, z, z takiego, tak, z, z, z bawełny takiej cieniutkiej, krótki rękawek i po śniegu biegam.
Tak? Co ty...
Biegnę sobie do karmnika, tam wsypuję ptakom ziarenka, później naokoło brzozy parę razy, do brzozy się przytulam.
Aha.
No i jeszcze tam parę rundek po śniegu i, i z powrotem.
Aha. Ja nie wiem, co wy z tym zimnym. Ja tu dzisiaj nagrywaliśmy z Sebastianem Ice Tiger.